Słuchajcie, nie uwierzycie. Przyszedłem po samochód i okazało się, że dosłownie zostawiłem go 5 dni temu. Naszego samochodu już nie ma. Jesteśmy, udało się. W końcu dotarliśmy na Majorkę. Pogoda jest idealna, może 22 stopnie. Także zaczynamy nasz miesięczny pobyt na Majorce. Jak to się mówi, so far so good. Jak do tej pory, wszystko jest super. Pokażę wam coliving, w którym mieszkamy. Zobaczcie, jest zaraz jedną przecznicę od plaży. Jest bardzo blisko. Coliving nazywa się Bed and Desk, więc łatwo go znaleźć. Zobaczcie, jak wygląda. Tutaj mamy lobby, to jest Matias, host.
Hello.
Zobaczcie, tutaj są wszystkie zdjęcia osób, które w przeszłości tutaj mieszkały. Co ciekawe, kojarzę kilka twarzy. To jest główna przestrzeń do pracy, office space. Mamy tu kilka biurek, monitory do dyspozycji. Są też zdjęcia osób, które akurat teraz przychodzą do coworka albo do całego co-livingu, czyli te, które też tutaj nocują. Idźmy dalej. To jest taki common space, gdzie możemy spędzać sobie czas. Jest tutaj pianino, wygodne kanapy, można trochę odpocząć. Jest tu naprawdę bardzo przyjemnie. To jest parter, więc na parterze mamy tutaj kilka pokoi, jedno- albo dwuosobowych na dole. Kuchnia, gdzie możemy sobie bardzo wygodnie zrobić jedzenie. Dobrze, byliśmy w kuchni, idźmy dalej, zobaczmy, jak to wygląda na górze. To jest nasz pokój. Na szczęście jest dość spory. Duża szafa, gdzie można się pomieścić na cały miesiąc. Pokój nazywa się Enter. Ale zobaczcie, jaki mamy fajny taras. Na tym tarasiku naprawdę lubię odpoczywać, spędzać trochę czasu. Można sobie poleżeć. I widok też jest naprawdę całkiem spoko. Co prawda tutaj jest zwykła ulica, ale zaraz obok mamy właśnie widok na plażę. Nazwa tego miejsca to jest Bed and Desk, bedanddesk.com. Dosyć łatwo skontaktować się tutaj z właścicielem, z hostem. Nam udało się zarezerwować tutaj miejsce może dosłownie z dwutygodniowym wyprzedzeniem, więc jest to dość łatwe. Zdecydowanie polecam.
Dzisiaj spacerujemy po Palmie. Bardzo gęsta zabudowa, bardzo ładne miasteczko. Zobaczmy, co ciekawego znajdziemy. Trafiliśmy właśnie na świetny sklepik z plakatami vintage i kartkami. Zobaczmy, co jest w środku. Jeśli jesteście na Majorce, gorąco polecam Wam odwiedzenie tego sklepiku, a szczególnie jeśli jesteście fanami starych plakatów filmowych. Właśnie rozmawialiśmy z właścicielką. Jej mąż zajmuje się właśnie tworzeniem tych plakatów i rozmawialiśmy właśnie o tym, że w Polsce jest bardzo bogata historia też plakatów filmowych. Wspominali, że prawdopodobnie niedługo będą sprzedawać też oryginalne plakaty filmowe z przeszłości. Poniżej zamieściłem link do tego sklepu z adresem i gorąco zachęcam Was do odwiedzenia. Spacerujemy po tych uliczkach i bardzo wiele z nich jest całkowicie pustych, mimo tego, że jesteśmy w ścisłym centrum. Idziemy do samochodu, schować te rzeczy i tymczasem zobaczcie, co tu jest. Niektóre z tych budynków w środku kryją takie tajemnice. Po całym tygodniu siedzenia w naszym coworku w końcu wybraliśmy się do miasta, do Palmy, do centrum. I tutaj znaleźliśmy jedną fajną knajpeczkę właśnie w świeżym powietrzu. Mamy tacosy veggie i mamy burrito. Także myślę, że posiedzimy tutaj przez jakiś czas. Może uda się coś poczytać, popracować z tego miejsca. Słuchajcie, teraz powiem wam, jak powinno się jeść tacosy. Bierzemy go od góry. Mamy pod kątem prostym rękę. Obracamy, przechylamy trochę głowę. I jemy w taki sposób.
Wow.
Wiem, ten kto mnie zna, wie o tym, że nie cierpię mięsa. Nie, że to ja lubię mięso, ale dzisiaj wziąłem po prostu wersję wege. Kelner był taki zdziwiony. Zapytał dwa razy, czy na pewno chce wege. Potem jeszcze wrócił po chwili, upewnił się, czy na pewno chce wege. Tak, chciałem wege. Więc mamy tacosy wege, ale nie żałuję.
Nie słuchała, jak mówiłem, jak się je taco i teraz się męczy. Okej, słuchajcie, jesteśmy już kilka dni na wyspie. Dzisiaj dla odmiany trzeba się ruszać. Dzisiaj dla odmiany wyszedłem pobiegać. Także poszukam jakiejś fajnej trasy wzdłuż wybrzeża. Mam nadzieję, że przez ten upał nic się nie stanie i będzie biegać się dobrze. Jak widać, mam ślad niestety po maseczce. No i co? Drogę. Chwila przerwy, słuchajcie, popatrzcie na to. Ciężko jest z takimi widokami nie zatrzymać się. Biegnę sobie tutaj wybrzeżem i znalazłem jakąś taką konstrukcję. Ciekawą konstrukcję. Ktoś to wszystko usypał, te kamienie ułożył w taki sposób dla siebie. Tutaj wchodzimy komuś chyba na prywatną własność. Zobaczcie na to. Tutaj jak jest całe zrobione. Piękny hamaczek. Co to jest? Tu jest jakiś domek normalnie. Ciekawe. Brama. Nie wiadomo, może nie będę wchodził lepiej do środka. Chciałem się podzielić o dwóch rzeczach, które dają mi naprawdę bardzo wiele. Każdego ranka bardzo dużo mi daje, kiedy po pierwsze robię sobie fasting. Ja najczęściej robię to w taki sposób, że nie jem przez 16 godzin, a przez 8 godzin mam takie okno żywieniowe i dzięki temu akurat te godziny, które mam końcowe przed pierwszym posiłkiem, pozwalają mi na to, że mam takie mega, mega skupienie. Dużo lepiej mi się myśli, mam taką czystość myślenia, dużo więcej mogę zrobić w tym czasie.
Lepiej się skupiam, koncentruję. Druga rzecz, oprócz ruchu, to bardzo dużo mi daje medytacja. Staram się medytować codziennie. Po medytacji po prostu wiem, na czym warto, że będę spędzał czas, a które rzeczy są po prostu niepotrzebne. Czyli znowu porządkuje mi to moje myśli, moje zadania. Ja korzystam akurat z aplikacji Headspace. Są też inne aplikacje, równie dobre. Jest też bardzo wiele guided meditations na YouTubie, z czego można też skorzystać bez problemu. Także bardzo Wam polecam medytować, jeśli jeszcze tego nie robicie, a ja wracam do biegania. Dzisiaj niedziela. Udajemy się <laughs> właśnie zwiedzanie innej części wyspy, czyli na całkowite południe. Jesteśmy w miejscowości Colonia de San Jordi. Jak widać, kolejne miejsce z przepięknym portem. A my wyszukaliśmy informację, że jest tutaj latarnia morska. Zobaczymy, czy się uda na nią wejść.
A co to jest ta latarnia?
Naprawdę w takim miejscu można by mieszkać. Jest bardzo spokojnie.
Ślicznie.
Bardzo dużo fajnych mieszkań zaraz tutaj nad brzegiem. Hiszpański styl to widać w architekturze, w tych wszystkich przejściach, w infrastrukturze. Proszę, jakie akcenty. Naprawdę południe Majorki. Wydaje się, że to jest świetne miejsce do życia. Albo przynajmniej spędzenia tutaj trochę dłużej. I właśnie znaleźliśmy latarnię. I to jest właśnie to, co najlepsze w pracy zdalnej. Możliwość wyjechania dokładnie tam, gdzie macie ochotę, możliwość wybrania miejsca, które najbardziej Wam się podoba i bycia tam tak długo, jak Wam się podoba, z pewnością, że nadal możecie pracować i utrzymywać się. To jest to, co oryginalnie zachęciło mnie do pracy zdalnej i mam nadzieję, że właśnie taki rodzaj, taki styl życia też będzie coraz bardziej się popularyzował.
Słuchajcie, jednak poprzednie miejsce okazało się niewypałem. Świetnej lokalizacji, świetny widok, ale niestety jedzenie było bardzo słabe. W związku z tym wybraliśmy się dalej. Wracając w stronę Palmy, Jagoda wypatrzyła po drodze ślicznie wyglądającą restaurację. Jest tutaj tak pięknie, genialna obsługa, czyli lekcja jest taka, że warto czasami rzeczywiście odejść trochę od samego wybrzeża i znaleźć takie urokliwe miejsca, jak właśnie to. Kreweteczki. A ja mam Secreto Iberico. Tutaj kulinarny blog na Zdalniaku. Oceniam creme brulee na mocne 7,5 na 10.
Pyszne.
Pyszne? Kolejny dzień w naszym coworku. Dzisiaj wybieramy się na zakupy. Jesteśmy w ogromnym Carrefourze w Palmie, chyba największym na wyspie. Jest w czym wybierać. Jest, myślę, większy wybór produktów niż nawet w Krakowie Tesco na Kapelanka, tak mi się wydaje. Jest naprawdę dużo do wyboru. Zakupy w trakcie. W sumie kupiliśmy już dosyć sporo. Zobaczcie sami. Zakupy zrobione jak zwykle. Jedyny problem z zakupami był taki, żeby znaleźć miejsce do parkowania po powrocie. Na szczęście po zrobieniu kilku kółeczek w okolicy udało się coś znaleźć. I teraz ze zrobionymi zakupami na ostatnie 2 tygodnie można wrócić do biura i zacząć pracę. Słuchajcie, jeśli myślicie, że praca zdalna to głównie podróże, to niestety jesteście w błędzie. Jest teraz już 22. Jeszcze trochę popracuję. Akurat dlatego, że mój zespół, ten, w którym pracuję, jest w strefie czasowej amerykańskiej, więc bardzo często w zależności od miejsca, gdzie akurat jestem, to wpływa na to, w jakich godzinach pracuję. Trochę przyzwyczaiłem się do tego, więc nie jest już dla mnie takie uciążliwe, ale tą pracę trzeba wykonywać. To, czym osobiście się zajmuję, to jest front-end development, Zacząłem tym się zajmować we wczesnych latach 2000, ale to, co jest najciekawsze w tej działce, to jest to, że ta technologia tak szybko się zmienia i praktycznie z roku na rok musimy uczyć się całej metodologii, technik od nowa praktycznie. I tutaj nie przesadzam, co kilka lat wszystko się zmienia. Więc mimo tego, że ja pracuję od dłuższego czasu w tej branży, to naprawdę warto zacząć w każdej chwili, żeby w to się wdrażać. Przy późnych godzinach pracy przydają się okulary blokujące niebieskie światło. Naprawdę dużo mi to daje. Dzięki temu mogę bez problemu iść spać niedługo po skończonej pracy. Jeśli chodzi o frontend, akurat specjalizuję się w Reactie, natomiast dużo też w mojej pracy czerpię z takiego backgroundu bardziej UX-owego, czyli użyteczności, dostępności i tak dalej. Mój klient to bardzo docenia i akurat w moim zespole też w tym się specjalizuję. Oprócz okularów dwie inne rzeczy, bez których teraz ciężko byłoby mi się obejść w podróży, to jest podstawka na laptopa, która jest składana, i zewnętrzny monitor. W sumie mój niedawny nabytek, który nie ma zewnętrznego zasilania. Te rzeczy akurat są świetne, bo mogę je zabrać ze sobą wszędzie, rozłożyć dosłownie w dowolnym miejscu, a bardzo pomagają w pracy. Także polecam. Na pewno o większej ilości podobnych, przydatnych gadżetów będę mówił w którymś z kolejnych odcinków podcastu. Ale na dzisiaj chyba wystarczy już tej pracy, także dobranoc i widzimy się jutro. No to jest hit, słuchajcie, niedziela, godzina 16. Spędziłem sporo czasu, żeby ustawić ten cały setup związany z podcastem, żeby uniknąć echa i wiatru, tylko po to, żeby na początku nagrywania sąsiad zaczął wiercić i stukać zaraz obok nas, jak właśnie słyszycie. <laughs> Tak to właśnie było. Wybieramy się teraz na północno-zachodnią część wyspy, do miejscowości Deia, czyli ta część bardziej skalista. Mamy nadzieję na ładne widoki. Zobaczymy, co tam znajdziemy.
Deia rzeczywiście jest bardzo malownicza. Jeśli chcielibyście dotrzeć w stronę wybrzeża, to tam rzeczywiście jest bardzo malutka, kręta dróżka, która łatwo się korkuje. W końcu mam mały przystanek w tej krętej drodze. Zobaczcie, jakie są widoki. No naprawdę po tym całym wybrzeżu północno-zachodnim jedzie się dosyć ciężko, bo jest wąska droga, dużo takich ostrych zakrętów, trzeba ostro zwalniać, ale jeździ się mimo wszystko bardzo przyjemnie. Zobaczcie na te domki tam. Przepiękne.
I can't sleep, living the dream. My heart is free. Stay up with me.
Zobaczcie, co dobrego dzisiaj jemy w Port de Sóller.
I can't sleep.
Jedna z rzeczy, którą się nauczyłem podróżując, jest to, żeby tak naprawdę postarać się pozbyć uczucia FOMO, czyli Fear of Missing Out. Czyli załóżmy, że kiedy jesteście w nowym miejscu, możecie mieć takie poczucie, że naprawdę chcecie zmaksymalizować ten czas, żeby zwiedzić wszystko, co jest możliwe, żeby zrobić każdą aktywność, która jest do zrobienia, coś unikalnego dla danego miejsca. Ale po pewnym czasie zdacie sobie sprawę, że to jest tak naprawdę bardzo męczące i ma tak naprawdę taki toll, czyli ma taki jakby skutek długotrwały u was, że jesteście zmęczeni po prostu. Więc ja staram się tego pozbyć i po prostu staram się na luzie traktować czas, więc kiedy mogę, to nie myślę o tym, żeby zwiedzać, tylko po prostu relaksuję się. Teraz staram się coś poczytać, żeby po prostu trochę wolniej spędzić czas bez jeżdżenia cały czas i robienia wszystkiego na szybko. My chyba naprawdę jesteśmy pracoholikami, bo jest tu bardzo ładnie. To jest taki typowy beach bar.
Połączenie baru, restauracji, leżaków, basenu i wyjścia do wody i naprawdę chillowy klimat, a my tutaj co prawda zaczęliśmy jeść, ale <laughs> potem usiedliśmy i zaczęliśmy pracować, więc nawet w niedzielę robimy jakieś swoje rzeczy. Nie wiem, czy powinienem z tym się czuć źle, czy nie. Myślę, że nie jest to do końca normalne, że w takim miejscu są osoby i siedzą z laptopami i pracują. Ale tak jak mówię, myślę, że zmienia się w ogóle podejście do pracy u wielu osób i z biegiem czasu takich osób, takich jak my, będzie coraz więcej. W sumie tu jest całkiem spoko, woda bardzo czysta, dzięki temu, że są skały. Mimo tego, że wczoraj bardzo padało, co jest akurat rzadkością na Majorce, to akurat tutaj nie widać tego syfu, który spływa z miasta kanalizacją, tylko tutaj ta woda jest rzeczywiście czysta. I przed chwilą to było dużo osób, teraz się robi pusto, bo już jest 6 po południu, ale naprawdę nie miałbym nic przeciwko tutaj poleżeć parę godzin. W sumie chętnie bym tu wrócił trochę wcześniej.
This lightness of being we both know to be fleeting, like the last breath of a sunset right before the day is dead.
Ostatni weekend na Majorce staramy się wykorzystać maksymalnie, bo wypływamy stąd już w sobotę rano, czyli za 5 dni.
You laugh, 'cause nothing ever changes the fact that summer is for falling in love. Da dun da dun da. Summer is for falling in love.
Słuchajcie, nie uwierzycie. Przyszedłem po samochód i okazało się, że dosłownie zostawiłem go 5 dni temu. Naszego samochodu już nie ma, a za to jest jakiś remont i nie wiem, co mam robić. Nie ukrywam, trochę jestem wkurzony, bo jak parkowałem, to nie było żadnego zakazu na 100%. Wyjątkowo nie zrobiłem zdjęcia samochodu, który zaparkowałem. Trochę tego żałuję teraz, bo miałbym dowód, że tego zakazu nie było.
No ale co ja teraz mogę zrobić? Nie mam pojęcia. Chyba zadzwonię do hosta naszego colivingu Matiasa i zapytam go, czy może mi pomóc. Tragedia. Mam nadzieję, że mi nie ukradli. Idziemy właśnie na posterunek policji. Starać się odzyskać samochód. Nie wiadomo, gdzie został przeparkowany, więc zobaczymy. No niestety nie udało się. Byliśmy na posterunku policji. Musieliśmy się chwilę naczekać, bo tutaj w czasie pandemii też oczywiście każdy próbuje dostać się do środka i jest kolejka. Szczególnie bez umówionego terminu jest to trudne, ale udało się dostać i pogadaliśmy trochę z panem policjantem. Próbowaliśmy wytłumaczyć mu, że tak naprawdę my zaparkowaliśmy tam jeszcze przed tym, kiedy ten znak został postawiony. Oni go postawili później. On tłumaczył, że oni ten znak stawiają jeszcze tak 2 dni przed początkiem obowiązywania tego zakazu parkowania, także dają ostrzeżenie. Po tym, jak ktoś nie zdąży, no to dają mandat, czyli trzeba jednak sprawdzać co jakiś czas, jeśli parkujemy na ulicy, szczególnie w takich miejscach, gdzie właśnie jest duża rotacja samochodów, gdzie jest mało miejsca na ulicach. Więc tak, byliśmy na policji, dostaliśmy mandat, zobaczcie sami. Mandat polega na tym, że pierwsza część to jest 200 euro takiego mandatu zwykłego, chyba że zapłacimy od razu, można płacić kartą, to wtedy jest <laughs> promocja i wtedy jest tylko stówka. Oprócz tego 100 euro mandatu, jak widać, mamy wszystkie informacje, gdzie parkowaliśmy, o której go odholowali i tak dalej. Jeśli oprócz tego mandatu 100 euro, mamy też opłatę za holowanie w wysokości 85 euro, więc niestety, ale musiałem zapłacić 185 euro. No cóż, nauczka jest taka, żeby sprawdzać częściej, gdzie parkujemy.